Rozwód a zdrada. Czy to gwarancja wygranej? Nazywam się Hanna Zarzycka, jestem adwokatem i prowadzę kancelarię prawną Zarzycka i Partnerzy. Dzisiaj porozmawiamy o tym, czy zdrada małżeńska stanowi gwarancję wygranego rozwodu. Kiedy przychodzą do mnie klienci i pytają o wpływ zdrady na rozwód, często oczekują jednoznacznej odpowiedzi. Czy fakt, że małżonek dopuścił się zdrady, gwarantuje korzystne rozstrzygnięcie sądu? Aby odpowiedzieć na to pytanie, musimy spojrzeć na polskie prawo rodzinne i orzecznictwo sądowe. W polskim prawie rozwodowym kluczową rolę odgrywają przesłanki rozwodowe określone w kodeksie rodzinnym i opiekuńczym. Sąd orzeka rozwód, jeśli nastąpił trwały i zupełny rozkład pożycia małżeńskiego, co oznacza brak więzi emocjonalnej, fizycznej oraz gospodarczej pomiędzy małżonkami. Zdrada może być oczywiście czynnikiem prowadzącym do takiego rozkładu, jednak nie jest jedyną przesłanką. Zdrada małżeńska najczęściej jest rozpatrywana jako przyczyna zawiniona rozkładu pożycia. Rzeczywiście, jeśli w trakcie postępowania rozwodowego udowodnimy zdradę jednego z małżonków, może to wpłynąć na orzeczenie sądu co do winy w rozpadzie małżeństwa. W praktyce oznacza to, że stronę zdradzającą można uznać za winną rozkładu pożycia małżeńskiego. Jednak trzeba pamiętać, że sąd może orzec rozwód bez orzekania o winie, co często zaleca się z praktycznego punktu widzenia. Postępowania oparte na winie jednej ze stron bywają dłuższe, bardziej emocjonalne i kosztowne. Kiedy zdrada jest faktem, warto rozważyć, czy zależy nam na formalnym orzeczeniu winy, czy raczej na szybkim i bezkonfliktowym załatwieniu sprawy. Często pojawiającym się pytaniem jest wpływ zdrady na podział majątku oraz przyznanie alimentów. Wbrew popularnym przekonaniom, zdrada jednego z małżonków nie ma bezpośredniego wpływu na sposób podziału majątku. W Polsce obowiązuje zasada równego podziału dorobku małżeńskiego, chyba że występują wyjątkowe okoliczności, które pozwalałyby na odstąpienie od tej reguły. Zdrada może jednak mieć wpływ na przyznanie alimentów dla małżonka. Zgodnie z artykułem sześćdziesiąt Kodeksu Rodzinnego i Opiekuńczego, małżonek niewinny może domagać się alimentów od małżonka winnego, jeżeli rozwód wiąże się z pogorszeniem jego sytuacji materialnej. Wyrok ten posłużył mojemu klientowi, panu Markowi, gdy żona w wyniku zdrady zakończyła ich małżeństwo, a on musiał zmierzyć się z pogorszeniem swojej sytuacji życiowej. Rozumienie i wybór strategii rozwodowej jest kluczowy. W przypadku, gdy decydujemy się na orzekanie o winie, musimy być przygotowani na dłuższą batalię sądową. Warto przygotować solidne dowody na zdradę, takie jak wydruki wiadomości, zdjęcia, nagrania audio-wideo czy zeznania świadków. Jednak zdrada w toku sprawy rozwodowej nie zawsze jest jednoznaczna z wyłączną winą małżonka zdradzającego. Pomimo zdrady sąd może uznać, że oboje małżonkowie przyczynili się do rozkładu małżeństwa, co w praktyce oznacza orzeczenie winy obustronnej.
Należy także pamiętać, że zdrada jako taka, mimo że jest bolesnym doświadczeniem, nie zawsze będzie wystarczająca dla sądu, aby uznać ją za główny powód rozkładu pożycia. Często przyczyny rozpadu małżeństwa mogą być bardziej złożone i wielowymiarowe, a zdrada jest jedynie symptomem bardziej ukrytych problemów. Przykład z mojej praktyki to przypadek pani Małgorzaty z Warszawy, która zdradziła swojego męża Mariusza. Jednak w toku sprawy rozwodowej okazało się, że Mariusz od długiego czasu unikał wspólnego pożycia fizycznego, często wyjeżdżał w delegacje i nie interesował się rodziną. Sąd uznał, że wina za rozkład małżeństwa leży po obu stronach, mimo że to zdrada była bezpośrednim powodem rozpadu związku. Podsumowując, zdrada wcale nie jest automatyczną gwarancją wygranej w sprawie rozwodowej. Każda sytuacja jest inna i wymaga indywidualnego podejścia oraz analizy. Kluczowe jest skonsultowanie się z adwokatem, który pomoże w określeniu najlepszej strategii działania. Często szybkie rozwiązanie konfliktu i rozstanie bez orzekania o winie jest lepsze niż długie i kosztowne postępowanie sądowe. Jednym z moich najważniejszych zaleceń dla klientów jest badanie własnych priorytetów i celów w procesie rozwodowym. Jeśli zależy Ci na spokoju ducha i szybkim załatwieniu sprawy, może warto rozważyć rozwód bez orzekania o winie. Jeśli jednak uważasz, że orzeczenie winy jest kluczowe dla Twojej przyszłości, przygotuj solidne argumenty i dowody. Na sam koniec pamiętajmy, że rozwód to trudna decyzja, która ma dalekosiężne konsekwencje dla całej rodziny. Niezależnie od okoliczności, warto podejść do sprawy z rozwagą i szacunkiem dla drugiej strony, zwłaszcza jeśli w grę wchodzą dzieci. Zasubskrybuj mój kanał, by być na bieżąco z prawnymi tematami. Zostaw lajka pod tym filmem, to dla mnie sygnał, że warto robić więcej takich treści. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.